Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do CCC, także chodźcie, chodźcie, wchodzimy już do środka. Zaczynamy nasz przegląd od butów sportowych. Adidasy, sneakersy, słuchajcie, widzicie tą cenę? 299,99, tak. Ceny czytam zgodnie z tym, jak są umieszczone na metce. Słuchajcie, ja to nie wymyśliłam tych cen i ja tam też ich nie przyczepiłam, czytam je zgodnie z prawdą. Nie zawsze też wszystkie ceny będę czytała, bo jeżeli widać daną cenę, o, tak jak teraz, to niekoniecznie muszę ją mówić głosowo, ale w większości wypadków czytam te ceny. No i zobaczmy, kogo my tutaj mamy. Tak, Ewa Chodakowska, która w najnowszej kampanii marki Reebok występuje tutaj i jest ona dostępna właśnie, ta marka w CCC. Także zobaczmy sobie dokładnie. 279,99, kolejne buty sportowe. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, to połączenie tego różu i tego przepięknego kolorku niebieskiego. Zresztą z zielenią też to wygląda fantastycznie. Wy widzicie sobie tutaj te wszystkie ceny. O, zobaczcie, z tą zielenią. No, które byście wybrały, dziewczyny? Ja bardzo lubię buty sportowe. Tutaj mamy takie srebrne i zobaczcie, w jakiej świetnej ofercie wyprzedażowej 223,99. Pomarańczowe metki są, więc zaglądamy.
Is suffocating. I'm waiting and
No i widzicie to dokładnie.
kryptonite desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Ciąg dalszy pomarańczowych metek. I ciąg dalszy właśnie tu fantastycznych butów sportowych. Także jest ta oferta dostępna tutaj. I powiem Wam, że no tutaj mnie kusiło parę modeli, kusiły mnie te propozycje. No ale idziemy dalej. Przyszedł czas na torebki, bo ja tak przeplatam, wiecie jak to umiem w tym CCC, torebki z butami, buty z torebkami. Tutaj mamy fantastyczne torebki i to jest też taka marka bardziej luksusowa, Juicy Couture. No i cóż Wam mogę powiedzieć, także te torebki bardzo, bardzo ładne są, świetnie wykonane. Wiem, że dziewczyny coraz bardziej właśnie chcą mieć coś tej firmy.
O, na przykład zobaczcie na ten plecaczek 329,99. Ale te torebki też są bardzo ciekawe, tak pokażę Wam je bliżej. 289,99 i obok ta druga
Nightmares creep while you and me repeat.
359,99. Ich jest dość sporo. Ja kiedyś Wam pokazywałam, o tutaj Wam pokazuję bliżej tą torebkę. Kiedyś Wam pokazywałam w jednym z moich przeglądów właśnie tutaj z CCC bardzo, bardzo dużo tych torebek, prawie cały przegląd był poświęcony tym torebkom. No i znowu idziemy teraz na buty, więc popatrzymy sobie na tego typu obuwie. Tutaj też mamy sportowe, ale to jest ta firma taka, no tańsza w CCC, ich firma. Więc sobie podglądamy i zaglądamy, co tutaj mamy i w jakiej cenie. Teraz zerkniemy ponownie na torebki. Tym razem będą to takie małe torebki, torebusie. No tutaj trochę większa, ale też z tych mniejszych. Zerkamy sobie na cenę 99,99. I tutaj u góry, zobaczcie, też takie pikowane, malutkie torebuśki, śliczne, prześliczne. Słuchajcie, takie torebki też są fajne, ponieważ właśnie idealne na wiosnę i lato, gdzie tutaj za wiele nie musimy mieć w tej torebce, a wystarczy nam, słuchajcie, nasz telefon, jakaś pomadka, jakiś portfelik, klucze, to na pewno się tam zmieści. I też ta sama cena 99,99. Uśmiechamy się i puszczamy oko. Pamiętajcie, dziewczyny, bez spiny, jak czytam te ceny z tymi dziewiątkami. Dobra, teraz czas ponownie na buty. Zobaczcie tutaj <laughs> na tą podeszwę. Ja po prostu no, nie dowierzałam. Świeci się i błyszczy się na bogato, na bogato. Także 149,99 i taki but jest nasz. Tak, to jest z tej ich firmy obuwie. No i on tak się prezentuje. Tak wygląda ta cała podeszwa. Zobaczcie, no po prostu brokat, brokat i jeszcze raz brokat.
Kolejne buty, fantastyczne, słuchajcie, no powiem Wam, że mi się spodobały Mustangi, także firma Mustang i no tak jakby koronka, zobaczcie, i to jest takie dość przeźroczyste, kolorek biały, no dla mnie piękne. 299,99, tak, w CCC mamy te ceny z tyloma dziewiątkami. No i jeszcze tam obok, słuchajcie, też jest taki beżowy. O, właśnie tutaj, zobaczcie. No rewelacyjne. Rewelacyjne. Ciekawa jestem właśnie, jak one tutaj z wygodą. Także jeżeli wiecie, któraś ma te buty, to dajcie mi koniecznie znaki. No ale ja po prostu je już widzę w wielu, wielu stylizacjach w głowie, wiecie, już tak mam. To wszystko mi się tam tak układa. No i kolejne, też Mustang. Te troszeczkę tańsze, ale uważam, że też świetne. I jeszcze takie w kwiaty, kwieciste, koronkowe kwieciste. Ta sama cena jak tych pierwszych, które pokazywałam. No mi się najbardziej te białe podobały.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Jak już jesteśmy tutaj przy tych butach tej firmy, no to zerknijmy sobie na kolejne propozycje. 269,99.
Heart on fire.
No i to już takie też typowo wiosenne, jesienne. Zobaczcie, jak one są wykonane. Na to wiadomo, że zwracamy uwagę. No tak, makła chowająca metki. <laughs> Następna propozycja. No i tutaj cenowo tak nam się to przedstawia.
Tuż obok wisiały torby różnego typu i plecaki firmy Hunter, czyli głównie, wiecie, tych kaloszy, które kiedyś ja pamiętam, że były takie sławne i tak ciężko było je dostać. Tymczasem są one również w CCC. No ale na razie póki co jesteśmy właśnie na torbach. Zobaczcie na tą torbę. Zerkniemy sobie oczywiście, wiadomo, że na cenę także.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting.
199,99. MUCKWA uśmiecha się do Was szeroko. Mamy te dziewiątki tutaj w tych cenach z CCC. Naprawdę jest sporo dziewiątek, to muszę przyznać. Zobaczcie na tą propozycję. Takie malutkie torebki, jak to nazwać? 139,99. Jakieś to nazwy na pewno ma swoje. A tutaj plecak 249,99. No i na dole zobaczcie takie spore te torby. No, jest troszeczkę takich kieszonek, jak widzicie, i po boku, i z przodu. Dość ciekawa ta torba. Ojejku, znowu mamy te dziewiątki, ale już widzicie tą cenę, więc nie będę czytać. No i zerknijmy sobie też na kalosze firmy Hunter, a jest ich sporo. Sporo, tutaj ceny też widzicie mniej więcej jak one wyglądają. 219,99, tutaj takie krótkie. Kolory, też jest sporo kolorów do wyboru. Mamy, no po prostu ilość tych kaloszy jest ogromna i wybór też jest bardzo, bardzo duży, więc można tutaj coś dla siebie upatrzeć, jeżeli potrzebujemy. No taki zakup, słuchajcie, takich kaloszy to jest na dłuższy, dłuższy czas.
Nightmares creep while me repeat.
Także oglądamy.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
To nie koniec przeglądu dzisiaj tej firmy. 99,99 i proszę, mamy takie klapki. Wiecie co? Ja mam ten kolor. Właśnie w zeszłym roku kupiłam, polowałam na nie bardzo. Właśnie mam ten kolor i no i mam te buty, mam te klapki. <laughs> Ponownie powrót do firmy Juicy. 349,99. Fajne te torby są.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin.
99,99. Takie oto torebki. Też mamy kilka kolorów do wyboru. Te są też świetne, uważam. To wygląda na taki, wiecie, ciężki łańcuch, ale nie, spokojnie. Dość wygodne.
I'm waiting.
I w czerni, i w bieli, i w beżu są. 109,99. No tutaj podejdziemy do lusterka, bo często tak wiecie, możecie obejrzeć wtedy przód i tył danej torebki dokładniej. A my widzimy się już jutro o godzinie 16:16 w kolejnym przeglądzie. Wszystkiego dobrego dla Was, serducha. Widzimy się jutro.